Cześć, witajcie na kanale nxarcade.pl. Nadszedł ten dzień, a mianowicie doszła do mnie paczka od Simona. Oczywiście zapraszam na kanał Simona. Ten pan bardzo dużo filmów wrzucił na swój kanał. Ogrywamy na tym kanale jak i na moim różne gry arcade. W dwie, w trzy osoby z Cezarym. Oczywiście panów pozdrawiam. I przejdźmy do głównego, że tak powiem, obiektu zainteresowania. Jest tu paczka, którą dostałem od Simona. Już mi się ręce telepią, nie wiem, co on tam wsadził, ale dobra, musimy to otworzyć, znaczy chcę to otworzyć. Tutaj jeszcze moje sprzęty leżą, na razie jest bałagan, także leżą sobie tak, bo leżą. I zaczynamy otwieranie. Ja to nagrywam z łapy, bo nie mam, nie wiem, gdzie dałem mój ten statyw. Mama, nie wiem, gdzie jest ta nakładka, gdzie się telefon zakłada. Ale unboxing się robi tylko raz. Dzisiaj jest czas, bo później znowu nie będę miał czasu. Oczywiście, tak jak mówiłeś, konikami w dół, konie po betonie, tak jak ci mówiłem. Dobra, jedziemy z tematem. Co on tutaj napisał? Zaraz zobaczymy. Może najpierw to. Mam nadzieję, że nie będziesz zły, że nie narażam się na dodatkowe koszty. No nie wiem, czy będę zły. Zaraz zobaczymy. Jak będę zły, to będę. Nie, nie będę zły. Czekajcie. Czekajcie, muszę żeby nie było jeszcze nóż brudny, bo... Aha, dobra. Witaj w domu, synu. Mówiłem ci, że musisz to zobaczyć na własne oczy. Witaj w domu, synu. Co to spakował? Normalnie uduszę go. Czekajcie, ja sobie to zrobię inaczej. Sorry za taki unboxing, ale mówię, na razie jeszcze nie mam za bardzo coś twardego. Jakaś gra. Powiem szczerze, o, przepraszam, nie mam pojęcia. Co ten wariat tu spakował, ja mu mówiłem, żeby nie szalał. On wie, o co chodzi. No jest to gra, widzę. Kompletnie nie mam pojęcia, co on tam sadził. Kompletnie. Czasem człowiek się tam zdradzi. Tak, to sobie odłożymy.
No zobaczmy, co to jest. Też to tak spakował elegancko, jak ja lubię pakować. Z jedną ręką. Dobra, my sobie nie poradzimy. Co sobie poradzimy? Nie, no zabiję gościa. Popatrzcie. Resident Evil Biohazard, to co ogrywał na tym. Tylko czego on to wysłał na PS4? Się będę musiał kiedyś, no ja planuję kiedyś może kupić. Kurde, stary, to jesteś jakiś wariat, nie? No płyta, popatrzcie, jak się właśnie tak się powinno blokować płyty. No jest jazda. No jestem w szoku. Mój ulubiony język, a to bajka. Dobra, dziękuję bardzo. Co on tu powstał? Nie no, stale to chyba żartuję sobie. Ja nie wiem, czy ja mam to otwierać. Ja chyba wiem, co to jest. To gogle? Ja dobrze widzę? No dobrze widzę. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, jak mam ci Teraz wiem, o co chodzi, o te koszta, czyli muszę kupić PlayStation 4, tak? Jeżeli... Ja nie wiem, pierwszy raz gogle widzę na oczy, powiem wam szczerze. Nigdy ich nie miałem na głowie, że tak powiem. On mi wysłał gogle do PlayStation 4. Się wydaje. No na pewno, bo to do czego to innego jest. Sony. Ja ci pierdzielę. Mam nadzieję, że tam już nic nie ma, bo uduszę gościa, uduszę, załatwię sobie. Popatrzymy jeszcze. Nie, tu jeszcze coś jest. Słuchajcie, bo ja go chyba uduszę dzisiaj.
Aha, to jest tylko ten sensor bar. Tak, dobrze mówię. Ja się kompletnie na PlayStation 4 nie znam. Ale to jest na pewno ten sensor bar. O Jezus Maria. Żeby czego nie wyrzucić przez przypadek. Sorry, ten film tak nagrywany, ale no mówię. Nie chcę tu czegoś wyrzucić, tu już nic nie ma, to sobie damy. Tu są fajne. Tu coś jeszcze jest, jakieś kable. O, no jak uduszę. Kabel HDMI. Kabel HDMI. To zaraz wam wszystko pokażę. Kabel USB. To jest jakiś zasilacz. Kompletnie nie wiem, co to jest. Żebym to pudełko mógł gdzieś tam wywalić. No to jeszcze nie, już nie ma. Dobra. Znaczy, tak jak będzie coś jeszcze, to ja wam pokażę. Ja go uduszę, po prostu ja go uduszę. Popatrzcie, VR. Do tego gra oczywiście będzie odpalana na Amidze 500 lub 600, no ewentualnie na Atarynce odpalimy to. Nie będzie problemu. Tu jest zasilacz. Czekajcie, bo ja muszę sobie usiąść do tego wszystkiego. Co to jest? Ja nie wiem, nie mam kompletnie, ja nie wiem, co to w ogóle jest. Ja się aż boję to otwierać. Powiem szczerze wam, nie wiem, co to jest. Ja nie mam pojęcia. Jakiś PlayStation. Tu jest logo PlayStation. Aha, to się podłącza przez to do PlayStation 4, tak? Bo tu jest HDMI, PS4, 12 V. Ja nie wiem, co to jest, stary. Ja się cieszę i się cieszę i się nie cieszę, bo ja nie wiem, ile ty na to wydałeś pieniędzy, człowieku. Ja nie wiem, mam cię udusić albo nie wiem, co mam powiedzieć.
No nie wiem. No popatrzcie, co ten wariat tu wysłał. Ja na razie muszę dojść do siebie, zobaczyć, co to w ogóle, z czym to się je, do niego zaraz napiszę, zadzwonię, nie mam w pracy jest, w mundurze. Tak jak widzicie, VR to jest do tego kamera na pewno. Ten zasilacz jest do tego. Bo mi się wydaje, że VR-a się podłącza bezpośrednio do... Nie, tu jest, tak, tu są dwa kable. Czyli to jest do tego pudełeczka. Tu są słuchawki. Już teraz wiem, co miałeś na myśli, że będę musiał zainwestować coś. Nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle, bo mówię, ja ostatnio, jak wiesz, jestem zajęty. Ja Ci bardzo dziękuję, ale zaskoczyłeś mnie, po prostu zmiotło mnie z butów. Co więc będę mówił. No, jestem w szoku. Jestem po prostu w szoku. Nie wiem, co mam pierwszy raz powiedzieć. No, bardzo Ci dziękuję na pewno, bo wydałeś sporo kasy na to, jestem pewny, bo to trochę kosztuje. I cóż mogę powiedzieć? No, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. Na pewno sobie już teraz z czasem kupię PlayStation, bo to ciężko będzie nie kupić. Samo PlayStation kupić i wszystko mam. Tak kiedyś mówię, żeby na VR-a zagrać. No, gra. Widziałem, jak ogrywałeś. Jest tu tatuś. Ach, jestem w szoku. Jeszcze właśnie, jak widzicie, jest kompatybilna z VR-em. Stary, nie wiem, co mam Ci powiedzieć. Nie wiem, po prostu zrobiłeś mi taki prezent, że po prostu wymiotło mnie z butów. Się powtarzam chyba setny raz, nie wiem, jak będę to oglądał, to będę się śmiał z tego, ale bardzo Ci dziękuję. Naprawdę bardzo Ci dziękuję. Muszę już kończyć nagrywać, muszę troszeczkę się, tak powiem, uspokoić, bo to, co wysłałeś, to ja w ogóle nie wiem, zaciąłem się po prostu i tyle. Bardzo Ci dziękuję i filmik jak wrzucę, no to zobaczysz moją reakcję, tak jak Ci mówię. Nie wiedziałem, co jest w środku, a jestem naprawdę w bardzo dużym szoku. I chyba będę jeszcze przez dłuższy czas. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję i trzymajcie się. Zdrowia.